Paruzja Jezusa Chrystusa. Idźcie precz ode mnie czyniący nieprawość. Nie każdy, który mi mówi, Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebieskiego, lecz ten, kto spełnia wolę mojego Ojca, który jest w niebie. Wielu powie mi w owym dniu, Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy mocą Twego imienia i nie wyrzucaliśmy złych duchów mocą Twego imienia i nie czyniliśmy wielu cudów mocą Twego imienia? Wtedy oświadczę im, nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy dopuszczacie się nieprawości. Mateusz siedem, dwadzieścia jeden do dwudziestu trzech. Jezus opisuje pewną sytuację, która ma mieć miejsce w przyszłości i ma dotyczyć okoliczności wejścia do Królestwa Niebieskiego, co uprośćmy do wejścia do nieba, czyli do domu Ojca. Jezus przewiduje swoją postawę wobec spodziewanego zachowania ludzi, w tym konkretnym przypadku swoich uczniów, i podaje warunki, jakie muszą spełnić, aby dostąpić zbawienia, oraz wyklucza ze zbawienia tych, którzy czynią nieprawość. Dla lepszego zrozumienia tej wypowiedzi Jezusa najpierw zwróćmy uwagę na trzy czasy występujące w tekście: przyszły, teraźniejszy i przeszły. Pozwoli to lepiej wsłuchać się w przekaz słów Jezusa i może nawet zrozumieć, co autor miał na myśli. A jaką to nieprawość czynią uczniowie? Nieprawość, jakiej się dopuszczają, występuje w powyższym tekście w czasie teraźniejszym. A w czasie teraźniejszym powołują się na swoje, nazwijmy to ogólnie sprawiedliwe zasługi, które miały miejsce w przeszłości. Jednak Jezus nie potępia i nie krytykuje, a nawet nie wypowiada się o ich postępowaniu w przeszłości. Czyli dla Jezusa nie jest problemem to, co robili w Jego imię w przeszłości, nawet nie jest to przedmiotem Jego wypowiedzi, ale wytyka im to, co robią w teraźniejszości. I cóż to jest za postawa? Otóż próbują dostać się do nieba na podstawie swoich czynów, nawiasem mówiąc, nakazanych uczniom przez Jezusa. Jednak okazuje się, że czyny te nie mogą być kluczem do nieba, a wręcz przeciwnie, powoływanie się na ich zasługę Jezus określa jako nieprawość. Nasuwa to nieco skojarzenie z wypowiedzią starszego syna z przypowieści o miłosiernym ojcu lub marnotrawnym synu. Oto tyle lat ci służyłem, Łukasz piętnaście, dwadzieścia dziewięć. W przypowieści tej do domu ojca wchodzi młodszy syn, ponieważ jest synem, pomimo że zmarnował majątek, a nie wchodzi do domu ojca ten, który powołuje się na swoje czyny i wierną służbę. Postawa miłosiernego ojca z przypowieści pomaga zrozumieć, co jest istotą pełnienia woli Ojca, który jest w niebie. Otóż przyjęcie szaty, godności dziecka Bożego przez poznanie Jezusa i powołanie się na zasługi Jego ofiary z darmowej łaski miłosiernego Boga Ojca.
I taką postawą wyrażoną w słowach Jezusa ten, który spełnia wolę mojego Ojca, w czasie teraźniejszym mają się wykazać uczniowie w przyszłości. Czyniący nieprawość natomiast powołują się na swoje zasługi, a nie na darmowy dar zbawienia i darmową szatę dziecka Bożego od miłosiernego Ojca. Według zasad podanych przez Jezusa, usta mówią z obfitości serca, Łukasz sześć, czterdzieści pięć, a skarb człowieka jest tam, gdzie jego serce, Mateusz sześć, dwadzieścia jeden. Uczniowie mówią o swoich zasługach, ponieważ według ich serca stanowią one ich skarb i bogactwo, a w końcu przepustkę do nieba. Taki sposób myślenia uczniów, czyli zbawienie za czyny, Jezus określa jako nieprawy. Jednak pomimo grozy słów Jezusa, idźcie precz, nie można zapomnieć, iż Jezus przyszedł, aby zbawić ludzi, trzciny słabej nie złamać, a knotka tlącego się nie zagasić, a zwłaszcza odnaleźć zaginioną owcę i zgubioną drachmę. Jak odnieść te pozytywne przesłania misji Jezusa do grozy Jego słów? Otóż Jezus, jak dobry pasterz, mistrz i nauczyciel uczy prawego myślenia, aby uniknąć nieprawego zachowania. Wskazuje, jak wejść do Królestwa Ojca i jak uniknąć Jego odrzucenia przez własną arogancję, pychę i błędną pewność siebie opartą na własnych rzekomych zasługach. Jezus dementuje ludzki sposób zbawienia, stwierdzając obrazowo, że nawet wielbłądowi łatwiej przejść przez ucho igielne niż bogaczowi osiągnąć Królestwo Niebieskie. Mateusz dziewiętnaście, dwadzieścia cztery. Uczniowie powołują się na bogactwo swoich czynów, skrzętnie wymieniając ich listę, jakby próbowali kupić wejście do nieba i tym samym przekonać Jezusa, że to właśnie ich zasługi są powodem, aby ich przyjął. Nie uważasz, że trochę to niegrzeczne, że całkowicie pomijają zasługi ofiary Jezusa i miłość Boga Ojca, który swego jednorodzonego Syna dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie umarł, ale życie wieczne miał? Uczniowie prezentują mentalność bogacza, którą to zdefiniował Jezus. A jakie kryterium przyjmuje Jezus, kwalifikując człowieka jako bogatego? Jakąś określoną kwotę, próg dochodowy, zarobki netto, stan konta, posiadłości, nieruchomości, władzę, kontakty i tak dalej? Nie. Jezus nie zbiera i nie analizuje zeznania podatkowego lub oświadczenia majątkowego człowieka. Jezus jak zwykle krótko i na temat, tym razem podaje definicję bogacza, jest nim ten, który pokłada ufność w swoim bogactwie. Jak widać, dla uczniów ich bogactwem były ich dobre czyny, ponieważ w nich pokładali ufność. Zbawiony będzie ten, który pełni wolę Ojca w niebie, jak to Jezus określił innymi słowami, dla ludzi zbawienie jest niemożliwe, ale u Boga tak. To nie posiadanie superdarów Ducha Świętego, o które trzeba się starać i służyć nimi, posiadanie lub brak majątku, ani przynależność do tej czy innej wspólnoty, ale poleganie na darmowej łasce Boga Ojca w osobie i ofierze Jezusa. Pewne źródło pozabiblijne pięknie to wyraża, Ojcze Przedwieczny, dla Jego bolesnej męki. Zbawienia dostąpi każdy, kto woła z serca Abba Ojcze i przyjmuje szatę, która obleka go w godność dziecka Bożego. I jeszcze mały szczegół, precz ode mnie.
Czyli poza Nim, Jezusem, jest odrzucenie, a zbawienie jest przy Jezusie, w Jezusie i wokół Jezusa, czyli w domu Ojca, gdzie przebywa Jezus. Mówiąc językiem potocznym, Jezus poucza, aby nie pomylić być z mieć, wskazuje, że jedno nie wyklucza drugiego, ale każde z nich ma inną funkcję w życiu człowieka. W dniu spotkania Jezusa do nieba wejdzie tylko dziecko Boże. Natomiast papież, apostoł, biskup, uczeń, ksiądz, pastor, pop, egzorcysta, mówca, cudotwórca, katolik, protestant, prawosławny i inni, to nie tożsamość dziecka, ale godność funkcji, forma służby lub określenie przynależności do wspólnoty. Nie każdy z nich, lub dosadniej, nie każdy z nas, którzy mówią Panie, Panie, jak stwierdza Jezus na początku czytania, wejdzie do Królestwa Bożego, ale tylko ci, którzy zgodnie z wolą Bożą stali się jak dziecko. Dorosły dysponuje majątkiem, a dziecko zależy od ojca. W dniu paruzji lub spotkania Jezusa, które nastąpi z całą pewnością, chcesz usłyszeć idź precz ode mnie, czy wejdź do miejsca przygotowanego w domu Ojca. Dlatego nie gromadź bogactw i nie twórz listy swoich zasług, ale uwierz, że twoim skarbem jest darmowa szata dziecka Bożego jako przepustka do domu Ojca w niebie, gdzie czeka specjalnie przygotowane przez Jezusa miejsce dla ciebie. Powyższe nauczanie Jezusa jest częścią głoszonej przez Niego Ewangelii o Królestwie Bożym, Mateusz cztery, dwadzieścia trzy. W znanych słowach Jezus poucza uczniów, nie tylko co robić, ale w jakiej kolejności. Szukajcie wpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości. Mateusz cztery, dwadzieścia trzy. Na tym polega Jego Ewangelia, czyli dobra nowina, którą ogłosił Jezus, pełnomocnik Boga Ojca, że w Jego domu jest specjalnie dla ciebie darmowa miejscówka, wykupiona za cenę krwi Jezusa z postanowienia miłosiernego Boga Ojca. Nie możesz jej kupić za walutę własnych zasług, tak jak dziecko nie może poprosić swoich rodziców, aby go poczęli, ponieważ jeszcze go w ogóle nie ma, a jego życie nie zaczyna się z jego inicjatywy, ale z działania rodziców, którzy przekażą jemu życie, które jeszcze nie istnieje przed poczęciem. Postawę uczniów można zilustrować w ten sposób, jakby dziecko po zabawie mogłoby wrócić do domu za to, że grzecznie się bawiło lub za oddanie swoich zabawek. Takie zachowanie zapewne sprawiłoby dużą przykrość rodzicom, a dodatkowo zrobiło im wstyd wśród sąsiadów, że rodzice wpuszczają własne dziecko do domu za opłatą. Rodzic chce i oczekuje od dziecka zaufania jemu i jego miłości. Taka postawa dziecka motywuje rodzica, aby takiego zaufania nigdy nie zawieść. Paweł w liście do Tytusa trzy, pięć do siedem tak wyraża istotę Królestwa Bożego, nie ze względu na sprawiedliwe uczynki, jakie spełniliśmy, lecz z miłosierdzia swego zbawił nas przez obmycie odradzające i odnawiające w Duchu Świętym, którego wylał na nas obficie przez Jezusa Chrystusa, Zbawiciela naszego, abyśmy, usprawiedliwieni Jego łaską, stali się w nadziei dziedzicami życia wiecznego.